Wow, to był mocny after, ale trzeba wstawać i montować, bo dzisiaj jedziemy do Gliwic. Po koncercie pojechaliśmy ze znajomymi White'em do Wojtka Goli. Tam jeszcze wpadło parę <laughs> osób i Jezu. Mocno. No ale wstałem, spałem niedługo, ale daily. Subskrybujcie i komentujcie i lajkujcie, bo daily cały czas trwa. Oh yeah. Coś pięknego, schabowy, frytki i rosołek. A film już zmontowany. Próbowałem się przespać, ale też ciężko, bo muszę jeszcze pogarnąć parę spraw. I chyba nie jadę na High League. Jestem zbyt zmęczony, mało spałem i to nierozsądne byłoby jechać 3 godziny teraz autem. Później jeszcze tam spędzić, nie wiem. Myślę, że mógłbym się źle czuć, będąc zmęczonym. I lepiej będzie zostać tutaj i trzymać kciuki przed telewizorem. I trochę mi głupio, bo mówiłem Lexy, że przyjadę, obiecałem jej, że przyjadę, a po prostu nie jestem w stanie. Nie spodziewałem się, że będę kręcił te daily i to wszystko. I dzisiaj po prostu za krótko spałem i to niebezpieczne, żeby jechać autem. Jeszcze daleko są strasznie te Gliwice. Jakby to była Łódź, to już bym tam był. Sorry Lexy. Jest mi strasznie źle, ale niech to. Zupka chińska, ser, popcorn, tapasiki.
No. Ej, można zrobić taki ten catering. Myśleliśmy o tym, że moglibyśmy zrobić zakupy, a ty byś nam skroiła taką deseczkę wędlin, wiesz, serów i taka po prostu wyżerka, catering taki.
No mogę, ja chętnie też
Jaka cisza. <laughs>
No.
zjem coś takiego.
Nie chcę tego zrobić.
Kupcie więcej, to my też się poczęstujemy.
Tak? Bez problemu?
Tak, kup jeszcze to tak, kup ten.
Ej, to weź zrób przelew.
<laughs>
<laughs>
Siema.
Oglądasz kanał Kacpra Błońskiego? Witam.
Już przestał. <laughs> Nie pokazuj mi tego, stary.
Tam nie jest zbyt, powiedzmy, into.
No.
Mówił, że właśnie z dziewczyną do śniadania oglądają.
Kto? Nie gadaj.
Oglądają sobie?
Tak, tak.
Kurde, niech zaczną komentować. Właśnie, jest jakiś ziomek, co się nazywa Obserwator, Obserwator i każdy film komentuje. Pozdro. Trzeba kupić tego. Dostęp.
A kupisz, stary?
No. Mati się śmieje, bo zapomniałem portfela już drugi raz i mi kupuje wszystko <laughs> cały dzień.
Zawsze się mówi, że puszczę bliczka, <laughs> i nigdy nie robi.
Bliczka, bliczka. <laughs> I nigdy nie przychodzi. Właśnie, Filipek, drona trzeba zabrać do Grecji.
Nie wiem, jak tam z Kornelią, jakie masz ustalenia, bo my planujemy content taki, wiesz, imprezowo-kobiecy.
No, nagrywamy pierwszą randkę w Zakyntosie.
No.
<laughs> I co, przychodzisz na FPV?
Jest taki plan.
W tych okularach, nie? Zajebiście się to.
Portfel tylko trzeba jeszcze przyzwyczaić.
<laughs>
Cisnęliśmy cały czas bekę i jak nagle położyłeś tam kamerę i każdy siedzi tak.
O co chodzi bombie? Dlaczego oni nie walczą? O, ruszył! Zostały nogi.
O!
No dobra, ale to nadrobiło, nie?
Aż ciarę mam.
Dobra, nuta na wyjście.
Go Lexy, no mam aż ciary.
Dobra.
Jedziesz, Lexy. Zaraz się stresuję. Go Lexy, to ten dzień. Dobrze! Pięknie! Dobrze, sprawl! Pięknie!
Dobrze.
Pięknie, Lexy! Wow! Ale trafiła, jak głowa jej odleciała.
Odskoczyła głowa Natsu.
Luz, luz, jaki łapy, ty, patrz!
Natsu strasznie spiecha, co?
Patrz! Tak, tak, boi się jej bardzo.
Lexy na dużym luzie.
Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to!
Ale śmiesznie się odwraca, jak nie słyszy narożnika, co?
No. O Jezu. Dawaj, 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 Lexy! Przekręcaj! Wstawaj! Wstawaj, Lexy!
Trybuny, współpracujcie!
Siema. <laughs> Dzięki wielkie, do zobaczenia we wtorek.
Powiedz jakie masz plany na wieczór. Gdy podjeżdżam z kumplami, to ci zmieniamy plany na wieczór.
No dobra, powrót do domu. Mimo że wolę oglądać galę przed telewizorem niż będąc na żywo, to jednak żałuję, że dzisiaj nie byłem na miejscu. Z drugiej przeżyliśmy wczoraj super spotkanie, super imprezę i takich rzeczy w życiu też trzeba doświadczać. Złapaliśmy zajebisty kontakt z Sebą, posiedzieliśmy fajnie z Wojtkiem, chłopaki z 2115. Lubię poznawać ludzi, którzy mniej więcej siedzą w tej samej branży. Kojarzymy swoje twarze z internetu, słuchamy czyichś piosenek na przykład. Później móc skonfrontować to w życiu rzeczywistym. No, uwielbiam, kiedy osoby są takie same w swoich kawałkach i takie same w życiu rzeczywistym. I wtedy zazwyczaj łapiemy świetny kontakt. Jutro więcej sobie pogadamy, dzisiaj już potrzebuję po prostu zasnąć, bo jestem strasznie padnięty. Postanowienie, koniec z imprezkami, bo trzeba się zająć tymi vlogami na poważnie. Tak więc pomysł jest taki, że zaczynamy ćwiczyć, zaczynamy się ruszać, zamiast sobie pić piwka, na dobre jedzonko sobie pozwolę i na tym powinienem się zatrzymać. Chcę wam też pokazać taki balans, który moim zdaniem trzeba zachować w życiu. Nie cały czas możesz być w super formie, nie cały czas możesz ćwiczyć. W sensie możesz, ale nie zawsze jest warto poświęcać całe swoje życie jednej rzeczy. Bo kiedyś jeden mądry profesor powiedział, że w życiu trzeba spróbować wszystkich jego smaków. Jacek Walkiewicz. Polecam sobie wygooglować, pełna moc możliwości. Obejrzyjcie sobie ten filmik. Trzymajcie się. Do jutra.